Siemano, moje drogie mordy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Ponczusiashi i witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, w poprzednim filmiku mówiłem wam, że mam dla was mega giveawaya i jeżeli ktoś z was tego jeszcze nie oglądał, to przypomnę. Mam dla was do wygrania 10 takich podkładek, 6 takich myszek, moi drodzy, 4 pary takich słuchaweczek oraz dwie takie klawiatury. Aby wziąć udział, wpisujcie mój kodzik w sklepie Nitashi Podłoga, a więcej szczegółów, co zrobić, żeby wygrać, będę wam podawał już po majówce, jak wrócę z wyjazdu. Ostatni odcinek fanartów i przeglądu zrobił tyle wyświetleń i tyle łapek w górę, za co wam mega dziękuję, bo naprawdę spodziewałem się, że ten odcinek zrobi maksymalnie z 15 tysięcy wyświetleń i mówię, na pewno to się nie przyjmie, ale wszyscy powiedzieliście jednogłośnie, że chcielibyście, aby to była stała seria, więc moi drodzy, lecimy z drugim odcinkiem, jazda! No i dobrze, moi drodzy, widzimy się już na naszej grupce fanartów. Słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem pisaliście mi komentarze, żebym troszeczkę zluzował z tymi komentarzami moimi, ponieważ powiedzieliście, że może komuś się zrobić przykro i tak dalej. Słuchajcie, to jest grupa Fortnite'owi memiarze, Nitashiego. Ta grupa jest stworzona dla beki i tutaj wszyscy wrzucają swoje fanarty, albo dlatego, że są mega kozackie i wiedzą, że ich ocena będzie 8 albo 9, albo wiedzą, że ich fanarty są chujowe i po prostu je wrzucają dla beki, okej? Walą je po to, bo one wiedzą, że zrobią ocenę 2 albo 3, ale walą je po to, żeby było śmiesznie. Więc moi drodzy, nie próbujcie być rycerzami w lśniącej zbroi w komentarzach i wszystkich bronić, tylko po prostu bawcie się dobrze, bo tutaj o to chodzi, to jest grupa memiarzy i tutaj się bawimy, a nie podchodzimy do wszystkiego tak mega radykalnie. To jest właśnie fanart, o którym mówiłem. I jestem pewny, że Jakub nie zrobił tego po to, żeby wygrać chociażby 20 zł piosenkarda. Na pewno. Jakby Jakub wydaje mi się, że ma więcej niż 18 IQ i on wie, że ten fanart nie ma szans na wygranie odcinka, więc ode mnie... <laughs> Spójrzcie na jej mordę! Ale zamknij ryj! <laughs> Jezu, nie no, genialne. I to jest fanart na miarę, według mnie, 10 na 10, moi drodzy. Piłkarka jest, jest. Piłka jest, jest. Numerek jest, jest. Naprawdę, słuchajcie, jak dla mnie ten fanart to jest chyba zwycięzca odcinka. Takie jest moje zdanie, ale jakie jest wasze, to jeszcze pod koniec odcinka będzie ankieta. <laughs> Żartuję oczywiście, no <laughs> 0 na 10, no ale fajny pomysł, śmiesznie. Lecimy, lecimy, moi drodzy, i Igor Michałek. To jest Leon z Brawl Starsów. To jest jeden z Brawl Starsów, których mi brakuje na razie. Nie wszystkich brawlerów jeszcze odblokowałem i właśnie Leon jest jednym z nich, także Igor Michałek szanuję. Bardzo ładna praca, bardzo ładnie namalowane, bardzo ładnie wykonane i naprawdę, jako że nie jest to fanart z Fortnite'a, a jednak grupa jest z Fortnite'a, to raczej nie brałbym cię pod uwagę jako najlepszego fanartowicza tego odcinka, ale taką mocną siódemeczkę, nawet ósemeczkę może bym na pewno dostał. Jejku, jakie piękne, ja pierdykam, Nikodem, no i Nie możemy, słuchajcie, powiedzieć, że to jest piękne wykonanie. Do tego nie można powiedzieć, bo nawet ta wyspa na Loot Lake'u czy coś, no nie jest to ładnie narysowane, ale jest włożone masę serca, masę pracy. Praca jest bardzo fajna i naprawdę jest mega taka milutka, świetna i ta rybka tak się fajnie patrzy do góry. Dlatego naprawdę ze szczerością serca, Nikodem, za serce, jakie tu włożyłeś, mogę dać ci dychę, a za wykonanie taką mocną piąteczkę, razem wyjdzie tak 7,5. Dobra? Bo naprawdę bardzo mi się podoba i naprawdę bardzo fajnie to wykonałeś i jestem naprawdę się mega dumny. Ja już zresztą to widziałem, zresztą jest ode mnie reakcja, ale naprawdę stary, mega, mega, mega szacun. Ole ładnie. Ale ładnie, słuchajcie, ale ładnie. I trzeba przyznać, słuchajcie, przyznać, że to też nie jest praca perfekcyjna. I każdy z was to widzi, że i te nogi, i ten brzuch to nie jest praca perfekcyjna, ale praca jest bardzo, bardzo ładna i naprawdę Igor, mocna, maśniutka dziewiątka ode mnie. Bardzo ładna praca, bardzo mi się podoba, naprawdę stary, piąteczka dla ciebie i jak na razie jest to według mnie najlepszy fanart tego odcinka. Mesmer and Sunbird, super, bardzo ładnie i naprawdę bardzo mi się podoba, kurczę. Ponieważ to, słuchajcie, wracając wcześniej, zobaczcie, tutaj to, możemy powiedzieć śmiało, że to było przerysowane skądś, na 100%. A tutaj, znaczy na 100% na pewno, bo może nie, może na 80%. A tutaj widzimy, że Zuza jednak wykonała to własnoręcznie. I to jest bardzo ładnie wykonane. Bardzo ładnie, naprawdę. Nie jest to perfekcja, ale jest to bardzo ładne. Jest podpisane, że Zuza jest kod Nitashi podłoga na pierwszym miejscu, dziękuję bardzo. Dla mnie mocne 9,5 i dla mnie na razie zwyciężczyni odcinka. Dla was nie wiem, kochani, dajcie znać, ale dla mnie naprawdę fanart póki co jest bardzo, bardzo ładny. Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna dla was informacja. Jeżeli wasz fanart był na odcinku, musicie usunąć hashtag fanart i dodać hashtag było na odcinku. Tylko i wyłącznie, aby nie powtarzały się fanarty z poprzednich filmów. Oraz pamiętajcie, że cały czas wszystko jest, słuchajcie, aktywne, czyli jeżeli jesteś zbanowanym użytkownikiem grupy, a chciałbyś do niej wrócić, wysyłasz dyszkę na jakąkolwiek fundację charytatywną i wysyłasz screena do któregoś z moderacji grupy w ramach potwierdzenia, że wpłaciłeś te 10 zł i wtedy możesz na grupę wrócić. I mamy Ghoul Trooperkę. Nie wiem, czy ona była na odcinku, nie pamiętam już, czy ona była poprzednio, czy nie. Nie pamiętam, ale całkiem fajna praca, taka mocna szósteczka ode mnie. Igor Michałek zrobił dla mnie baner Nitashi. Totalnie nie w moich kolorach, stary. Ja mówiłem, że ja lubię jakieś płomienie, czarny, biały, wiesz, ale fajne, ale fajne. Szanuję za wkład pracy, bardzo mi się podoba, naprawdę spoko, naprawdę, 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 naprawdę. Jest fanart z moją żoną, on był na poprzednim odcinku i mówiłem wam, że tu łapcie Instagrama mojej żony, ale ona nie chciała się reklamować, bo jest taka skromna dziewczyna i nie wrzuciła tego swojego Instagrama. Więc słuchajcie, mam do was prośbę. Dziewczyny, które to oglądacie, wszystkie dziewczyny. Chłopaki to nie, bo wiem, że was makijaże nie interesują. Ale dziewczyny, które to oglądacie, zmiażdżcie system. Tu łapcie, tu łapcie Instagrama mojej żony. Teraz go Rufus wklei. Wszyscy wbijajcie, dobijamy jej 3000 followów. No.
I leci. I mamy... O, jest Kuno. Kuno? Ona się Kuno czy Kuno? Czy Kuro? Kuno chyba, Kuno. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Super ekstra. Te były ostatnio, jedziemy dalej, jedziemy dalej. I mamy Bartka Błocha. Bartek Błoch, memiarze Nitashiego, Bright Bomber. Ej, bardzo ładnie. O ile tułów i góra wyglądają świetnie, o ile twarz troszkę psuje cały efekt, ale naprawdę masna siódemka ode mnie, według mnie to się należy, bardzo ładna praca, Bartek naprawdę mega, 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 mega kozak. Michał Widuch, słuchajcie, oraz jego memik to Fortnite wymierzenie też jego, godzina pracy, Michał W. I to jest chyba nie Rico, jak on się nazywa, nie Rico. Jak ta postać? Colt! Colt! To jest Colt z Brawl Stars. Bardzo ładnie, bardzo ładnie narysowany. Pięknie, naprawdę. Ósemeczka ode mnie jak nic. Kacper Andrzejski jeszcze tutaj miał fanart. Wiem, że nie z Fortnite, ale fajnie by było, jakby dodali w 9. sezonie na przykład takiego Pikachu. <laughs> Ej, no fajny, słodziaczek, ale śliczny, ale ładniutki. Ojejku. No, słodziak. Słodziak, no. Masz ósemkę, byku. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nitashi podłoga. Okej, byku, masz łapkę w górę, ale tego nie będziemy brali pod uwagę, bo tutaj musiałbym dać ci dziesiątkę, stary, no a jakby nie o to chodzi, nie, byczku, nie o to chodzi, mordeczko. Mateusz Kowalski, Ember by Matic, ale tylko twarz narysowałeś, Martko, masz łapeczkę w górę, siódemeczka ode mnie, bo troszkę za mało zrobiłeś, stary. Aha, drift, bardzo ładny, ej, ładny. Nieudacznikiem to ty możesz nazywać swoje poczucie humoru. O! Teraz ci murzyni wjeżdżają. Ej, ostre! Wiki Janik, ostro, ostro, ładnie. Piotr Wolnomiejski, dziękuję za wszystkie polubienia. O, ale ładnie zrobił Gotarski. Super, ślicznie, ładnie, stary, brawo. Ej, no masna siódemeczka ode mnie, naprawdę. Tomek Michał Baron oraz jego Lux. Całkiem okej, naprawdę. Fajne wykonanie. Może te kolory troszkę nie pasują, bo jednak to nie jest żółty, tylko jakiś taki brązowy, ale bardzo ładnie, naprawdę. Kolejna siódemeczka już dzisiaj. Ale tych siódemek się, słuchajcie, dostaje. Kuba Chmielewski, Elite Agent, bardzo ładna. Bardzo ładna Elite Agent, naprawdę. Kolejna siódemka, jak nic. Kolejna siódemeczka. No i następna siódemka. Nie zadać nic ująć, lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy, kochani? Szymon Krawczak. <laughs> Przepraszam, stary. Ale <laughs> czy te oczy mogą kłamać? Ja pierdykam. Dobre, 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 dobre. Ten fanart jest z bardzo dawna, ale Oskar, no piękne jest to wykonanie. Kurczę, piękne jest to wykonanie. Jeżeli obejrzysz ten odcinek, to napisz mnie na fanpage, to dam ci dwie dyszki piosenkarda. Serio, stary, bo Wow, no coś pięknego, naprawdę, coś po prostu pięknego. Długo musiałeś się naczekać na serię fanartów, ale chyba było warto, bo no za taką pracę dwie dyszki ci się należą. I Oskar, chcemy więcej. Naprawdę, stary, chcemy więcej. Chcemy więcej, naprawdę, chcemy więcej od ciebie. Laura Zalech, proszę bardzo, i Kilof. Bardzo ładny Laura, naprawdę, łapeczka w górę ode mnie. Szacuneczek Laura, totalny. Jakub Pastusiak i mamy, słuchajcie, Zoe. Ale śliczna, bardzo ładna, bardzo ładna Zoe. Również taką masną siódemeczkę bym ciebie dał. Dobrze, słuchajcie widzowie, także w dzisiejszym odcinku sam wybrałem zwycięzcę. No przyznajcie, były ładne prace, ale ta bije wszystkie na głowę. No przyznajcie, moi drodzy, że ta praca Oskara bije na głowę po prostu wszystkie. Także moi drodzy widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, strzelcie łapę, strzelcie suba z dzwonkiem i widzimy się już w następnych filmach. Cześć!